Siemano, z tej strony Marek Marokrawczak dla Polish Fighters Info. Po małych problemach też technicznych widzimy się z Rafałem Haratykiem, czyli prawdopodobnie, no nie ukrywajmy, jeszcze kwestia czasu i mistrzem A C A w kategorii średniej. Cześć Rafał.
Cześć, witam wszystkich. No, ja bym tak nie uprzedzał faktów, jednak mój kolejny przeciwnik nie jest jakimś tam gościem z łapanki, także nie stawiajmy mnie już w wygranej pozycji przed walką.
Postawiłem cię jakby troszeczkę w roli przyszłego mistrza, ze względu na to, że większość fanów właśnie na to liczyło, że tutaj będą dwie walki mistrzowskie Polaków, Daniel Omielańczuk, no i, i właśnie ty w co-main evencie gali. Powiedz, po walce z Piotrkiem Strusem, która się odbyła w sierpniu, pamiętam, że dałeś taki dosyć jasno, e, po prostu taki jasny post, taki jasny przekaz dla A C A, że walczymy o pas albo wcale. Z czego to wynikło, że to nie jest walka o pas?
No przede wszystkim to wyszło, wynikło z tego, że konsulat nie wydał wiz zawodnikom z Rosji, także na tej gali A C A nie mamy żadnego zawodnika z Rosji i to było głównym powodem, bo um, temat walki o pas już ugrywaliśmy zaraz po walce z Piotrem i tam pierwszy, powiedzmy, bajs, można powiedzieć, że kręcił nosem, ale jak dosz, doszła do niego informacja, że Salamo, czyli obecny mistrz, złapał znowu kontuzję, tam było przez jakiś czas zielone światło, żeby zrobić walkę mistrzowską o zwakowany pas od Salamu, żeby ten pojedynek zrobić z Artemem Frolowem. No ale niestety, tak jak mówiłem, konsulat nie wydał wiz i ogólnie temat się na tym, tem, na tym etapie urwał. No i został mi zaproponowany Nikola Dipczykowa, że chciałem w tym roku jeszcze raz zawalczyć. No to wziąłem tą walkę, bo sytuacja na świecie jest taka, że nie wiadomo, kiedy to się skończy i kiedy będzie można zawalczyć o pas. Nie?
Mówi się, że styl robi walkę, natomiast ostatnia przegrana właśnie Dipchikowa to jest to przegrana z Piotrkiem Strusem. Powiedz, no nie widziałem jeszcze, chyba nawet nie są wystawione jeszcze kursy buchmacherskie, ale przed walką z, Piotr, z Piotrkiem byłeś duż, dosyć e, dużym underdogiem. Kurs na ciebie to był bodajże dwa osiemdziesiąt pięć. E, czy lepiej dla ciebie się walczy z takiej pozycji? Bo Karolina Owczarz, która niedawno miała walkę, na przykład mówi, że e, dla niej dużo lepiej by właśnie było, kiedy była underdogiem ze względu na to, że nie musiała nikomu nic udowadniać. Powiedz, jakie ty masz podejście do tego?
Wiesz, no to ja też za bardzo nie chcę, nie mam komu co do udowadniania. Ja chcę po prostu dać dobrą walkę, jeśli ją wygram, no to wiesz, no to będzie po prostu jakby dalszy, kolejny krok w mojej karierze, kolejny jakiś krok, który zbliża mnie do pojedynku mistrzowskiego. Jeśli ją przegram, no to jej, no to się nic nie stanie, nie? Najważniejsze jest, że wiesz, żeby człowiek był zdrowy, że, żeby dzieci miał zdrowe, a nie, że tam wiesz, ojej, przegram i cały świat się zawalił, nie?
Także e, jeśli chodzi e, o te kursy, do których mówiłeś, to chyba jeszcze nie ma. Patrzyłem wczoraj tak z ciekawości na Fortunę, nie pojawiły się tam jeszcze kursy na moją walkę. Była, był już na walkę Daniela z Antonym, ale na moją jeszcze nie widziałem. Także sam jestem ciekaw, jak tam bukmacherzy będą przewidywać tą walkę. No, ostatnio się pojawił filmik, który nagrało A C A, taki promujący, i było tam paru redaktorów z różnych portali M M A i tam widziałem, że tak raczej stawiają mnie w roli faworyta.
Tak.
No wiesz co, z reguły siebie jako underdog i jakoś mi z tym dobrze, a jak jest będę w roli faworyta, będzie powiedzmy na mnie kurs taki, a nie inny. Nie wiem, chyba to nic nie zmieni. No ja nie lekceważę żadnego przeciwnika, tym bardziej Nikoli Dipchikowa, który jest, można powiedzieć, dużo bardziej doświadczony i też ma bardzo dobrą pasę zwycięstw. Praktycznie chyba sześć ostatnich walk, jakie stoczył, czy pięć, no to jedną tylko przegrał właśnie z Piotrem.
Mhm. Wiesz co, zobaczyłem właśnie teraz, e, bo zaciekawiłeś mnie, nie? E, Zobaczyłem teraz na Fortunę, tak, dodali już kursy na całą walkę, kurs na ciebie jest jeden trzydzieści. Także jakby nie patrzeć na to, że mamy w Polsce podatek minus dwanaście procent, to dużo na tobie nie zarobimy <laughs> raczej. Ale przeszedłeś do tego, że jest, są już wystawione kursy na walkę Daniela, powiedz, e, jak ty typujesz to starcie?
No wiesz co, no tak jak Daniel mówił w wywiadach, to jest chyba najmocniejszy przeciwnik, jaki na ten moment A C A mogło mu ściągnąć do walki. Widziałem go, e, znaczy Antoniego, nie, nie Daniela, widziałem w walkach i tak jak wrzucił na Instagrama czy tam na media społecznościowe fotografię, jaką ma formę teraz fizyczną, to myślę, że naprawdę może napsuć krwi Danielowi, ale dalej, dalej jestem przekonany, że Daniel wygra. No, on się strasznie rozwinął, te uderzenia mają, jego tyle ważą, że nie wiem, czy Antoni będzie to w stanie przetrwać. No, gdzieś tam bym przewidywał jego szansę, żeby no, stłamsił Daniela gdzieś pod siatką, próbował obalać i tak prze, przewalczyć walkę, tak przekontrolować. Bo za, wydaje mi się, że zajechać kondycyjnie też Daniela nie zajedzie.
Okej, e, nie wiem, jakie ty masz do tego podejście, bo fighterzy raczej nie lubią o tym słyszeć, jak jest no, równy tydzień e, do walki, tak jak my to dzisiaj nagrywamy. Powiedz mi, e, jak idzie z wagą, dlatego że no, na mediach się za bardzo nie udzielasz, jesteś raczej zawodnikiem z pokroju takich, którzy nie lubią krzyczeć w mediach, a, a wolą to udowadniać w klatce. E, jak idzie z wagą, no i, i ile kilo, kilogramów ci zostało?
No z wagą wyjątkowo dobrze mi idzie. Byłem dzisiaj w szoku, tak jak ci mówiłem przed problemami technicznymi, <laughs> że no zaczynam tak około z dziewięćdziesięciu pięciu kilo, no to powiedzmy dwa trzy dni temu jeszcze miałem dziewięćdziesiąt pięć, a dzisiaj już dziewięćdziesiąt dwa na wadze.
Tak. <laughs>
Także zmiana diety, tam jakieś powiedzmy te sposoby na oczyszczenie organizmu, to już, już robi efekt. No liczę na to, że tym razem mi się uda zejść poniżej dziewięćdziesięciu, zanim będę wskakiwał do wanny i już powiedzmy te ostatnie kilogramy docinał.
Ostatnie dwie walki Nikola no, trwały niecałą rundę, niecałą jedną rundę. trzy minuty trzydzieści osiem sekund z Reliciem, no i, i z Aleksejem trzydzieści cztery sekundy raptem. Powiedz mi, na co, na co będziecie uważali w tej walce? Czy, czy właśnie planem jest to, żeby wyczekać ten jego najmocniejszy początek, a potem zaatakować, czy jak to będzie wyglądało?
Słuchaj, no wydaje mi się, że Nikola wiek i doświadczenie, hmm, wydaje mi się, że on gdzieś tam powiedzmy w tej pierwszej rundzie będzie najbardziej niebezpieczny, tym bardziej, że jest bardzo dobrym strikerem i mocno bije, co było widać na, na ostatnich walkach. No i myślę, że trzeba być ostrożnym w tych płaszczyznach. No myślę, że od drugiej rundy i dalej będzie już chyba coraz łatwiej. No chociaż wiesz, też nie mogę wykluczyć tego, że się przygotował świetnie kondycyjnie, ale ja tam raczej nigdy z tym problemów nie mam i, i wydaje się, że gdzieś tam mogę właśnie przeważać w tej kwestii, co też nie zmienia faktu, że, że lubię uderzać i jak gdzieś w tej czujce, w tej stójce będę się czuł, no nie wiem, dobrze, no to, no to czemu by nie pójść na jakąś wymianę, nie? Która też może skończyć walkę przed czasem.
Hmm? Powiem ci, że no nie za bardzo pamiętam, który to był z redaktorów, albo Adrian, albo Radek, ale w naszej redakcji ktoś zrobił o tobie artykuł. Nie wiem, czy widziałeś, wstawili cię tam w roli bardzo niedocenianego zawodnika na skalę polską. Właśnie tak patrzyłem sobie w twój rekord, no i, i mimo, że to było dawno temu, no to jednak zremisowałeś z, z Oskarem Piechotą, tak, czyli teraz zawodnikiem U F C. Twoja ostatnia porażka jest z, też zawodnikiem U F C, który ma aktualnie jedną walkę z, i to wygraną w pierwszej rundzie przez knockout z Dricusem Du Plessisem. Nie drażni cię to, że, że jesteś, nie chcę, żeby to jakoś cię uraziło czy coś w ten sposób, ale jak czytam te komentarze, to na przykład w kontekście najlepszego średniego się mówi bardziej o, o Jotko, czy, czy nawet gdzieś tam się pojawiają komentarze o Mamedzie, a mało kto o, o tobie wspomina. Drażni cię to, czy bardziej motywuje do tego, aby teraz w kolejnej walce jeszcze bardziej to udowodnić?
Wiesz co, to ja, ja raczej tak jakoś nie szukam jakiegoś takiego super poklasku, żeby być super sławnym. No po prostu chcę dawać dobre walki, to jest moja pasja, moje hobby, póki zdrowie mi na to pozwala. Gdzieś tam ranking w Polsce mnie chyba teraz uklasyfikował, nie wiem, czy na czwartym miejscu, chyba za Mamedem, za Fabińskim i za Jotką, Jotkiem. Także wydaje mi się, że no nie, no to chyba jakoś nie jest dla mnie jakoś krzywdzące to czwarte miejsce. Myślę, że jest okej, no. Jednak Mamed jest mistrzem, Jotko wygrywa bardzo dużo walk w U F C, jest na bardzo wysokim poziomie, daje dobre te walki.
Może nie ma jakiegoś porywającego stylu, no ale jest solidny i wygrywa walki. No, Bartosz Fabiński jest w U F C, także no, co prawda przegrał ostatnią walkę, także to mnie akurat trochę dziwi, dlaczego mnie przeskoczył. No, także, no, a wracając do tych moich porażek, czy tam remisów z zawodnikami U F C, no tak ja zawsze mówię, no to nie jest wstyd przegrać z kimś, kto aktualnie bije się w Lidze Mistrzów, nie? Był też tam Omari Akhmedow, się mi przewinął przez moją karierę, z nim przegrałem w, w Dagestanie, także on teraz bardzo, dość dobrze sobie radzi z tego, co widziałem w wadze średniej w U F C.
Tak.
Tak jak mówiłeś, remis z Oskarem Piechotą, no i z Drikusem Duplessis przegrałem tam w Johannesburgu u niego, powiedzmy, też to już było jakiś czas temu, gdzie tam po prostu troszkę za dużo błędów popełniłem, a wydaje mi się, że jakby był gość do przejścia, nie?
Tak. E, Omari Achmedow zafundował ci, z tego co pamiętam, twoją pierwszą porażkę, tak? Dobrze, dobrze pamiętam? Bo się przewinęły właśnie trzy nazwiska, które cię pokonały.
Chyba tak, tak, tak. Mhm.
Dricus, Achmedow i Naruszka, któremu się zrewanżowałeś potem, jak pamiętam.
No tak, tak, dokładnie.
E, no to, to tak jak mówisz, Omari sobie super radzi w U F C. E, z tego co tutaj sobie zobaczyłem, pięć wygranych z rzędu, no i ostatnio tylko zastopowany przez Chrisa Weidmana. Właśnie też mówisz o tym takim walczeniu z pasji, że ty nie masz na sobie żadnej presji. Powiedz mi, jak to u ciebie wygląda pod względem częstotliwości walczenia? Bo walczysz często, walczysz bardzo widowiskowo i wygrywasz te walki, tylko że coraz częściej mówi się w Polsce właśnie o tym, że niektórzy bardziej chcą walczyć częściej, a potem to się odbija na ich formie, między innymi Mateusz Gamrot, trzy walki w trzy miesiące i mimo że no według wielu fanów wszystkie trzy wygrane, no to ta forma była z walki na, na walkę coraz gorsza.
Wiesz co, dla mnie jako powiedzmy, za, bo ja też pracuję zawodowo, jestem strażakiem, mam rodzinę, gdzieś jakieś swoje obowiązki koło domu. Dla mnie taką optymalną ilością walk na rok są trzy. Także jedna walka tam wiesz, na trzy cztery miesiące wydaje mi się, że nie obciąża mnie na tyle, żebym, żebym po prostu był gdzieś przetrenowany. No w tym roku też był taki plan, no ale niestety kwietniowa walka odpadła ze względu na aktualną sytuację jakąś tam epidemiologiczną. No także cieszę się, że do tej walki teraz, którą mam za tydzień, doszło. Mam nadzieję, że do niej dojdzie, bo jeszcze nic, nigdy nie wiadomo, co tam miłościwy nam panujący rząd wymyśli.
Niestety.
Także mam nadzieję, że to już do niej dojdzie, że też nie złapię żadnej kontuzji, ani jeden, ani ja, ani gdzieś tam mój przeciwnik nie złapie najpopularniejszej choroby aktualnie, żeby gdzieś tam po prostu anulowali ten pojedynek. Także jakieś tam powiedzmy założenie na ten rok, no gdyby nie ten kwiecień, by było wykonane. Także dla mnie trzy walki jest tak optymalnie, dwie też jest fajnie, no jedna to już jest za mało, nie? Gdzieś mi te lata uciekają, także te walki Wiele jakichś, jakichś perturbacji miałem, które spowodowały to, że jednak tych walk mogło być więcej, ten rekord mógłby być większy i mógłbym być nawet gdzieś teraz dalej w swojej karierze.
Hmm? E, no i takie ostatnie dwa pytanka luźne na koniec, dlatego że obiecałem, że się godziny nie będę męczył. E, mam takie pytanie, jakby nie patrzeć, zaliczyłeś ogromny przeskok między e, poziomami e, z Babilonu do, do A C A. E, powiedz, czy poza A C A pojawiały się jakieś inne propozycje typu K S W, czy nawet już U F C, no bo masz taką serię wygranych, że, że to by nie było żadnym zaskoczeniem.
Wiesz co, jakieś tam rozmowy były prowadzone, mój poprzedni menadżer twierdził, że rozmawiał i z tymi, i z tymi, ale żadnych konkretów nie dostałem, także wiesz, tutaj nie będę jakichś niesprawdzonych informacji podawał. Jakieś tam rozmowy były prowadzone, chyba jednak nie byli do końca zainteresowani, nie wiem, czy to przez brak rozpoznawalności, czy jeszcze musiałbym być po prostu gdzieś się jeszcze bardziej wykazać. No i cieszę się, że jestem w A C A, bo, bo to jest bardzo fajna organizacja, dobrze płacą, bardzo wysoki poziom prezentują, no i bardzo fajne mają sportowe, bardziej sportowe podejście niż bardziej takie podejście, wiesz, fejmu, nie? I, i robienie jakiejś dużej otoczki wokół <laughs> jakichś słabych walk. Oni wolą dać małą otoczkę, a dobre walki, także mi to pasuje jak najbardziej i, i cieszę się, że jestem w A C A właśnie.
Hmm? E, tak, to właśnie polski przedstawiciel A C A e, o tym powiedział, że oni, oni mniej inwestują w te show ze względu na to, że no na przykład Ringers e, nie było ich tutaj na gali w Polsce, e, no ale powiedzieli, że dla nich się liczy właśnie poziom sportowy, a nie, a nie samo show. E, no a propos jeszcze K S W, no to fani coraz bardziej chyba tak, jeżeli teraz byś e, wygrał, no to, no to to już chyba cię całkowicie nasili, bo poza tą walką o A C, o pas A C A fani nalegają też na jedną walkę z Cezarym Kęsikiem, dwóch polskich czołgów. Powiedz, czy, e, czy widzisz taką walkę gdzieś w przyszłości, czy, czy na razie skupiasz się tylko na tym, co jest w A C A?
No wiesz co, no słuchaj, ja mam teraz ostatnią walkę z kontraktu z A C A. Jeśli mi się uda wygrać, będę miał jakby bardzo dobrą pozycję do jakichkolwiek negocjacji z jakąkolwiek organizacją. Nie przeczę, że gdzieś tam się interesuję Ligą Mistrzów, ale jeśli A C A, w którym naprawdę się dobrze walczy i, i dobre warunki dają i, i w ogóle ta współpraca jest bardzo dobra, dadzą mi szansę walki o pas, to przypuszczam i podo-, powiedzmy podobne finanse, które by mi mogło Liga Mistrzów zaproponować, to przypuszczam, że zostanę w A C A, no bo jednak gdzieś bym tam ten pas chciał zdobyć, no wiesz, ale to będę się zastanawiał <laughs> nad tym, jak, jak pojedynek wygram, bo jak przegram, no to, to wtedy będę na troszkę gorszej pozycji negocjacyjnej.
Także co do pojedynku z Kęsikiem, o miano kto jest polskim czołgiem, <laughs> to wiesz co, no nie wiem, no jak kiedyś się spotkamy w tej samej organizacji, no to czemu nie? Ja raczej jestem taką osobą, że nie przebieram w przeciwnikach. Ostatnio był, w, miałem wywiadzik w Oktagonie, w Oktagon Live, był tam Piotr Strus, też się pytał o ewentualny rewanż. Ja mówię, jak to będzie organizatorowi pasować, się, dobrze się to sprzeda i chcą tej walki, no to ja, ja tam nie wybieram, biorę walkę z, z tym, kogo mi dają, nie?
Mhm. No i takie ostatnie pytanie, bardzo luźne już na koniec. E, powiedz, z tego co czytałem gdzieś twoje komentarze i tak dalej, no nie jesteś fanem za bardzo Fejmu, ale czy, czy tą galę sobotnią, która jest w tę sobotę, e, obejrzysz ze względu na, na to, że byłeś sparring partnerem jednego z uczestników? Chyba wiesz, o kim mówię. <laughs>
No oczywiście, no Marcin się u nas przygotowywał, wylewał dość sporo potu, trener go nie oszczędzał, także chętnie zobaczę jego walkę. No żałujemy z trenerem, że to nie jest walka jednak M M A, tylko bokserska, no bo w walce M M A na pewno by miał dużo, dużo większe szanse Marcin, no ale będę trzymał kciuki, tak celuję tą walkę tak fifty fifty, no po prostu Marcin y, mm, wydaje mi się, że może być słabszy kondycyjnie, y, troszkę od swojego przeciwnika, ale na pewno ma, będzie miał większą siłę uderzenia, także no, założy i czy się da jakoś gdzieś tam zdominować, czy on narzuci tempo i trafi, no to już po prostu walka pokaże. No plusem jest tego może jednak tego pojedynku, że jest w klatce i że jest w małych rękawiczkach. No ale niestety minusem jest dużym, że to nie jest jednak M M A, tylko na zasadach bokser, boksu będą się bić.
Tak, właśnie bardzo dużo kontrowersji z tym jest, tym bardziej, że Marcin chyba sam sprowokował do tego starcia, mówiąc gdzieś tam w wywiadzie, że, że on w boksie wszystkich aktualnie w owej federacji robi, cytując, także, także no to tam są wiadomo kwestie sporne, bo czasami się w emocjach powie słowo za dużo. No i co? Bardzo Ci dziękuję za wywiad. Chciałem się Ciebie zapytać, czy masz jakiegoś reflinka do, do gali A C A?
Tak, tak, jest. Chyba na stronie swojej wrzucałem informację o transmisji i podawałem link właśnie, przez który można wejść przez moje nazwisko. Gdzieś tam się to odznaczy u, u organizatora, że ktoś od Haratyka, <laughs> że ktoś Haratykowi kibicuje i od Haratyka wykupił galę.
Okej, także jeżeli jesteście chętni zobaczyć Rafała, mam nadzieję, że jesteście, bo walka z Nikolą, e, z Nikolem, z Nikolą zapowiada się na naprawdę fantastyczną, e, no to kupujcie właśnie pay-per-view na tę galę, która odbędzie się już dwudziestego szóstego listopada. Rafał, bardzo Ci dziękuję za wywiad, to była bardzo fajna rozmowa z mojej perspektywy. Powiedz, czy chciałbyś kogoś jeszcze pozdrowić na koniec?
Ja również dziękuję.
No chłopie, to jest najgorsze, co mówisz, nie? Pozdrowić, bo jest taka lista, że <laughs> nie wiem, bo przez musiał wymieniać.
A, <laughs> czyli jedna godzina.
No, no.
<laughs>
<laughs> No wiesz, no na, pe- na pewno bym chciał pozdrowić, wiesz, i, i kolegów z pracy, że tam w, z wolnym nie mają mnie jakimś e, wszystkich e, zawodników i wszystkimi, którymi się przygotowywałem w, w Das Berserkers Team Bielsko-Biała, no trenerowi, rodzinie, że mnie znosi e, <laughs> ciągle, no i na pewno wszystkich fanów, którzy będą śledzić i oglądać, no i też bym nie mógł zapomnieć o sponsorach, którzy nas wspierają i nasz, nasz klub wspierają, bo teraz bez nich to by było ciężko się utrzymać.
Dobrze, także pamiętajcie, aby kupować pay-per-view. E, wspieramy te, wspieramy galę e, A C A i w tych trudnych czasach wykupujemy legalne źródło. Jeżeli chcecie, to oczywiście zapraszamy do e, wykupienia z reflinku Rafała, który będzie w opisie. Na tydzień, nie, przepraszam, nie tydzień, dwa dni po A C A jest gala F E N trzydzieści jeden, na którą my jako redakcja mamy swój reflink, także dlatego Was również zapraszam, to też będzie w opisie. Bardzo Ci dziękuję, Rafał, a Wam dziękuję za wysłuchanie. Trzymajcie się, do usłyszenia.
Ja również dziękuję. Pozdrawiam.